Hej, hej kochani, z tej strony Tiariell i witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak ostatnio pisałam na karcie społeczności, cały czas pracuję nad naprawianiem save'ów po aktualizacjach i niestety save, który miałam do serii Osobliwe Historie, no jest nie do naprawienia. Nieważne czy z modami, czy bez modów, za każdym razem jak wprowadzam tę rodzinę do gry, nie mogę zapisać gry. Nie pomogła ani reinstalacja, ani naprawianie. No akurat przy tej rodzinie po prostu nic nie działa. Nie wiem, może coś w nich jest takiego, co nie pozwala ich zapisać. Chociaż sprawdzałam wszystkie moje C C i nie mam żadnego, które byłoby nieaktualne. Więc naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. Ale pytałam się Was na karcie społeczności, jaką inną serię bez cutscenek chcielibyście na moim kanale. Wiem, że większość z Was woli serie cutscenkowe, ale są osoby, które chciałyby oglądać takie serie, których jest po prostu luźna rozgrywka, a chciałabym, żeby każdy na tym kanale mógł znaleźć coś dla siebie. No i ja też czasem lubię sobie pograć tak po prostu na luzie. Wybraliście, żeby to była jakaś, jakieś wyzwanie, które jest mniej znane i takie wyzwanie dla Was szykuję. Ale w międzyczasie, zanim to wyzwanie będzie gotowe, pomyślałam sobie, że mogę zrobić taką miniserię, nie wiem, będą to trzy cztery odcinki, zobaczymy, z ogrywania scenariuszy. Ponieważ byłam bardzo ciekawa, jak wyglądają teraz te scenariusze, bo wydają się trochę bardziej rozbudowane, więc wybrałam sobie scenariusz W cieniu rywala. Mamy tutaj simeczkę, nazywa się Nova Curious. Powiem szczerze, że nie wiem, jak powinnam czytać jej imię. Jak ktoś ma pomysł, to bardzo proszę, napiszcie mi w komentarzu. Oczywiście ją przerobiłam, wygląda teraz tak, tak pod siebie. I jeśli chodzi o aspiracje, tutaj nic nie zmieniałam, ma ekspertkę komputerową, jest geniuszem, jest ambitna, jest zapaleńcem. To były cechy, które miała z gry. Dodatkowo ekspertka komputerowa. Zaraz sobie zobaczymy, bo to jest cecha z modów. Proszę bardzo. Uwielbiają spędzać czas przy komputerze. No oczywiście i dodałam jej jeszcze niezręczną towarzysko. Jeśli chodzi o preferencje, to lubi czarny, zielony, szary, biały. Mogę jej jeszcze zaznaczyć, że nie lubi różowego. Napoje. Lubi kawę, nie lubi mleka. Lubi muzykę elektroniczną, jeszcze jej doznaczymy tutaj, alternatywną i metal. Nie lubi kokosów, lubi miód i pikantne jedzenie, lubi pizzę, mięso i śmieciowe jedzenie, a zdrowego nie lubi. No takie osoby też mamy. Lubi strój na zimną pogodę, lubi noc i lubi przechwałki, nie lubi sprzątania, lubi modę w stylu rockowym, Lubi programowanie, nauki kosmiczne, granie w gry wideo, gotowanie, majsterkowanie. Nie lubi wędkarstwa. Lubi technologię i popkulturę. Lubi kluby nocne i bary, nie lubi muzeum, a w wystroju nic jej nie dawałam. Jeśli chodzi o jej stroje, to tak się prezentuje strój pierwszy codzienny. Tak wygląda strój drugi codzienny. Strój trzeci. Strój czwarty. I trochę bardziej odstrzelony strój piąty. Jak widać, czerń dominuje w jej kolorach. To jest jej strój oficjalny. Ty masz tu trochę inne włosy, nie? Całkiem inne. I we wszystkich już będziesz miała te inne. Ym, zaraz jeszcze ci włosy zmienimy. Które to były tu włosy? Yy, to są te, numer dwadzieścia pięć. Dobra. Dobra. Więc tu mamy strój oficjalny. Tak się prezentuje. Tu mamy strój sportowy, a chciałam ci zmienić, bo trochę przesadziłam. Zaraz zobaczymy, na coś tu zmienimy. Mm, kolory weźmiemy sobie czarne. O, może taką ci zostawimy. Tu będzie strój sportowy. Do snu mamy dwa. Ten jest jeden i taka zwykła bielizna drugi. Strój imprezowy. Do pływania. Na gorącą pogodę i na zimną pogodę pierwszy i taki bardziej domowy drugi. Tak się prezentują stroje. Yy, mamy też ze sobą kota. Kot się nazywa Pixel i wygląda tak. Moim zdaniem jest uroczy. Jest leniwym, jest włochaczem i jest uczuciowy. Dobra, no i przechodzimy sobie do rozgrywki. I jesteśmy, kochani, już w rozgrywce. Mieszkamy, jak widzicie, w Evergreen Harbor. Bardzo lubię to miasto, a jeszcze nie mieszkałam tutaj w tych apartamentowcach. Mieszkamy w takim niewielkim mieszkaniu i zaraz spróbuję Wam pokazać je na tabie. Chodzimy i bardzo proszę, tu od razu mamy kuchnię. Kuchnia prezentuje się tak. Wydaje mi się, że wygląda naprawdę super. Mi się przynajmniej bardzo podoba. Z kuchni mamy przejście do łazienki. Idziemy, idziemy. Tu mamy kącik z toaletą i wanną z prysznicem, a tutaj proszę bardzo pralki i umywalka. Łazienka jest dosyć duża. Teraz tutaj mamy taki kącik jak przedpokój. Tak wygląda. I tutaj kącik wypoczynkowy, stół, telewizor. I przechodzimy do ostatniego pomieszczenia. Tutaj mamy sypialnię.
Bardzo proszę. E, tu mamy najważniejszą chyba rzecz u niej w domu, czyli biurko z komputerem. I tu są rzeczy dla naszego Piksela. Także mieszkanie jest nieduże i wygląda tak. Myślę, że prezentuje się bardzo fajnie. Na początek, kochana, może co ty tu możesz przyjazne? Pogłasz naszego kotaciaka. Yy, przyda ci się to. I możesz się pobawić z nim wskaźnikiem laserowym. I możesz mu dać jedzenie. Od tego sobie zaczniemy. Weszłaś w kanapę pięknie. Dobra, pobawcie się. Bawienie się wskaźnikami laserowymi zawsze jest super. Nie wiem, czy lepiej grać tu na ścianach podniesionych, czy opuszczonych. No, dobra, dziewczyny, nie dziewczyny, dziewczyno i chłopaku. Bo Piksel jest chłopakiem. No, dobra. Wystarczy wam tej zabawy. Idź mu nasyp jedzenia. I pójdziemy sobie tutaj, usiądziemy i spróbujemy, co tu byś chciała? Wyznaj, że jesteś niezręczna towarzysko. Na razie nie masz komu tego wyznać. Kalendarz, matko, ile tu rzeczy. Dobra, chodź tutaj, usiądź. A w sumie pracę to możesz znaleźć przecież przez telefon. Znajdź pracę. Zrobisz to na siedząco, czy będziesz wstawać? Zrobisz na siedząco, super. Jesteś głodna, zaraz coś spróbujemy zjeść. I mamy być guru techniki, dobra. Ile tu będziemy? sześćdziesiąt trzy za godzinę. Dobra. Guru techniki podjęliśmy. O, mamy awansować, odebrać tajemniczy y, telefon. O, już osiągnęliśmy poziom grania w gry wideo. Dobra. Chodź, kochana, zobaczymy, czy ty możesz sobie coś ugotować. Niestandardowe jedzenie, przyrządź niestandardowe danie. Aha, masz brak miejsca na blacie. Nie mam pojęcia, czemu jest brak miejsca na blacie. Jak tu masz dużo blatów, na których jest masa miejsca. No ale dobra, potem się tym pomartwimy. To może w takim razie zamówiłabyś sobie pizzę. Hmm. Nie, tu to jest. Wynajmij, zamów dowóz i weź sobie dostawę pizzy. Lubisz mięso, więc weź sobie pizzę z kebabem, chodź. Twoja pizza jest już w drodze. Dobra, kochani, ja zaraz do was wracam. Chciałam tylko sobie coś sprawdzić. Dobra, jestem już i zamieniłam sobie tutaj szafki na szafki z gry. I teraz faktycznie mogę już gotować. Także dobra. Nie będziemy i tak, bo zamówiliśmy pizzę, ale przynajmniej możemy. Dobra. Czekamy na pizzę i co, to, co ty tu robisz? Oglądasz streama. No dobra, pooglądaj sobie chwilę.
Miejmy, chociaż mogłabyś poćwiczyć programowanie, kochana. Zaraz to zrobimy. Yy, programuj, ćwicz programowanie. Dobra. Nie wiem, gdzie nie możesz podejść, kociaku. Może to za blisko ci stoi, chociaż chyba nie. Albo łóżeczko może. Zaraz to, to weźmiemy troszkę tak. Weźmiemy, o. Teraz za bardzo na środku, potem to jakoś przestawię. I co z... Jest nasza pizza. Dobra. To chodź, kochana. Weźmiemy sobie pizzę. Podejdź tu. I zaraz zobaczymy, kto nam ją przyniósł. Latoya Weber. Dobra, pokaż się, Latoya. Jak ty wyglądasz? No nawet wyglądasz jakoś znośnie. Proszę bardzo. Mhm. I oczywiście z panią od pizzy na razie nie możemy ani rozmawiać, ani nic. Więc zjedz sobie kawałek. O, dzwoni Lewis. Mamy odebrać telefon. Podobno dostałaś pracę w studio Deszczowy Dzień, a tak się składa, że ja też pracuję w tym startupie. Startupie. Gotowa na kolejną wizytę w moim cieniu? Będzie jak na studiach, nie przejmuj się. Jak cię już wyrzucą, to napiszę ci referencję na stanowisko starszej przegrywki. Bardzo śmieszne. Ale my będziemy... Lewis, jeśli chce, chcesz się przytulić, to powiedz. Tak, trochę ironii nie zaszkodzi. Nie martw się, spędzimy razem w biurze cały dzień. Widzimy się na miejscu, lamo. No dobra. Zapanuj nad złością. Zimny prysznic albo uspokoić się przed lustrem. No to zaraz spróbujemy. Dobra. Chodź, kochana, weź zimny prysznic. Spróbujemy. Szybki, gorący. Pomyśl, a gdzie jest zimny? Baw się w kąpieli. Hmm, nie mamy. A uspokoić się przed lustrem możemy. Tutaj światło włączyliśmy. Hmm, bo to jako światło jest. Ale mamy lustro w sypialni. Może tu możemy się uspokoić. Spróbuj się uspokoić. Dobra. Idź, spróbuj się uspokoić. Zjadłaś tę pizzę? Zjadłaś. To wywalimy. Tu mamy taki śmietnik. No tak. No i co? osiem godzin? Dobra, dzięki za pizzę. Poszłaś sobie już? Poszłaś sobie. Okej. Spada nam to? siedem godzin. Dobra. No i jesteś na razie szczęśliwa. Osiągnij czwarty poziom programowania. To chodźmy tutaj i wracamy do programowania. Programuj, ćwicz programowanie. O, osiągnęliśmy chyba, zapanowaliśmy nad złością. Ten jest leniwy nasz piksel. Dobra, popracujemy trochę nad programowaniem. O, włączyłaś sobie muzykę. Jakiej muzyki słuchasz, kochana? Yy, słuchaj, elektronika, może być.
O, ćwiczymy programowanie łącznie przez pięć godzin. No dobra, ekstra. Dobra, ćwiczymy dalej programowanie. W międzyczasie przerobiłam trochę Lewisa. Myślę, że któregoś tu razu, nie wiem kim jest ten pan Wesley i mnie przeraża. Będziemy mogli go tu lepiej poznać. Dobra. Poczekamy, aż osiągniemy ten czwarty poziom programowania. Co nam jest tu potrzebne w pracy? A, programowanie w pięćdziesięciu procentach. No dobra. To robimy od razu dwie rzeczy. Do pracy też. Dobra. No już ci niewiele zostało. Jest. Dobra. Zablokuj swój laptop. No masz komputer, nie laptop, ale co, skoro chcą, zablokuj dla wszystkich z wyjątkiem Nowa. Proszę bardzo. E, zaliczyło. O, zaliczyło nam też zadbanie. Wyjdź na zewnątrz. No dobra. To zaraz może sobie wyjdziemy. Skorzystaj, kochana. Mm, wyłączymy sobie tutaj muzykę. Wyłącz na razie. Dobra, skorzystałaś. I byś może naszego piksela tutaj przytuliła, żeby nie był taki biedny i pogłaskała. Rozpieszczaj na kanapie. Weźmiemy to. No jak masz cię tyle miejsca, co tu nie masz miejsca? Dobra. Wyszczotkowałaś go pięknie. Dobra.
Aww.
No, porozpieszczaj go trochę.
Oh, Vombo, Varug.
No tak. I co?
Franj Gosha?
Nie no, gotować nie będziesz.
Oh.
I chcesz wyjść na zewnątrz. No to dobra, chodź wyjdziemy. Dziecko, czemu ty samo chodzisz po nocy? Gideon. Gideon, cóż za imię. O, jest Bess. Chodź, zapoznasz się z Bess. No, wyjdź na zewnątrz. Ciekawe, czy to się zaliczy. Gdzie to musi być to zewnątrz?
Benja. Huh.
No, chyba średnio nas polubiła.
Just as sooner?
Rozmawiaj o preferencjach dotyczących parcel.
Uh-huh.
A kto to tam chodzi? No i gdzie jest ta osoba? Jest tu. O! Też stylowa. A, no bo to jest ten. Jules. Facet bez, tak? Czyli facet? Szczerze mówiąc nie wiem.
Gee.
Może wiesz co? Ty chcesz wyjść na zewnątrz, to może byś sobie... A ten dzieciak jeszcze stoi pod naszymi drzwiami? Stoi i wita się z naszym kotem. Dobra, zostaw Bess, chodź tutaj. Zrób z tym Gideonem przyjazne powitanie. Dowiemy się, czego on od nas chce. A wy żeście sobie siadły tu gadać i Gideon przyjdzie tu. No okej. Stanąłeś i stoisz. Idź z nim, przyjazne powitanie. Zapytaj go, czemu łazi po nocy. W czapce pilotce.
Oh, uh.
Możesz się poentuzjazmować i o najnowszych grach rozmawiać. O, możesz zachwycać się ulubionym D J-em.
Newbie. Giraffe.
I zachwycać się ciastem owocowym? No dobra. Dobra, już możesz sobie iść, mały. A my może się wybierzemy gdzieś, skoro tego od nas chcą. O, proszę. Wyjdź na zewnątrz. Co tu chcą?
Pod domem. No dobra, ty pojechałeś dalej i... Ale zobaczcie, kogo my tu widzimy. Tutaj jest Lewis. Może z nim pogadaj? Nie, na pewno nie będziesz go przepraszać. Może zabawne spróbuj. Mm, opowiedz... Żartuj o zaroście. No zobaczymy.
Oh, Grasha.
I co ty byś chciała? Napić się. Okej. Dobra, może wy...
Oh, Pimpaloosh.
A chyba, chyba mu się to nie podoba. No, ja nie wiem, czy wam pójdzie ta rozmowa. A jak weźmiesz popraw humor? Tobie poszły minusy i jemu też poszły minusy. A jakbyście tu weszli? Jest bar. Jest bardzo ciekawy barman. Raymond. Możecie usiąść i rozmawiać tutaj. A jakbyśmy go dodali do grupy? Więcej działania. Dodaj do grupy. Dobra. Idźcie tam. Zobaczymy, jak wam pójdzie. Spotkaliście się w barze. Ciekawe, czy to było przypadkowe spotkanie. To możemy włączyć. Włącz muzykę alternatywną. Dobra. No, nawet z tobą gada.
Yumbala.
Dobra.
Oh, Kinnikin.
Tylko że głównie wam idą minusy.
Omu. Ebony.
Zaraz zobaczymy, co tu byśmy mogli wziąć. Yy, zabawne ci nie szło, złośliwych nie chcemy. Yy, dyskutu, entuzjazmuj się. O, dyskutuj o strategii gier. Pewnie też nie pójdzie.
Reba.
A możesz zamówić, yy, zamów drinka
Nay.
dla grupy. O, zamówimy drinka. Przy drinkach zawsze jest lepiej. Może jęczmień pitny. Idź zamów, idź zamów jęczmień pitny.
Kinniku Swarspa. Shabini.
A poszedł sobie. No świetnie, a nie, jednak jest. I przyszły miśki. Dobra. Mm, I kolejny ekstra pan. Wygląda niczego sobie. No gwiazdy są tu. A ty jesteś kim? E, Faye Harris. O matko, Faye, ja cię jakoś nigdy nie widziałam. Jesteś na drodze do sławy, bo zamówiłaś mu drinka, tak? Raczej to dobrze nie pójdzie, ale może jak się napijecie. I co ty tu chcesz? A, czekasz na drinka, kurde. Czemu ja to wzięłam? No on nas bardzo nie lubi chyba. Entuzjazmuj się programowaniem. O, wziął sobie drinka.
Soma Balanila.
A to je... nie chcę sprzątnąć.
Not.
Wypij. Dobra.
Ah.
Wyluzuj, Lewis. Może zachwycaj się ulubionym D J-em. A jakbyście poszli potańczyć? <laughs> Tańcz razem, zobaczymy. Może od tego wam plusy pójdą. O, poszły wam teraz. Dobra. Dobra. Lewis, wyluzuj. Jesteś spięty gościu. O, on wywija nieźle. Która to już godzina, nie? Niedługo trzeba będzie się zbierać. Zaproś na noc. Nie no, dzięki. O, to były niezłe ruchy, Lewis. Dobra. O, zdobyliśmy umiejętności taneczne. A pochwal go szczerze. Ciekawe, czy nam to coś pomoże. Materialistą jest. No, świetnie. O, proszę, jest szczęśliwy. No, pięknie. A jak jeszcze z nim tu potańczysz? Jak to będzie? O, proszę. Jak zmienił swoje zachowanie. O! No, jednak drinki rozluźniają. Dobra, popraw mu humor. Zobaczymy, czy to coś zadziała. O, jest też porywczy. Genialne. Ej, widzieliście? On z nią flirtuje. Mm, no chyba sobie jaja robicie. Mm, zdobyto umiejętność. No pięknie. No dobra, i co tu dalej? Wystarczyła wam jedna, y, jeden, jedno piwo w barze, żebyście już flirtowali? No świetnie, i co dalej? Rozmawiacie, dobra. A ty idziesz sobie usiąść. Rozmawiaj o komputerach. No proszę, słuchajcie, oni sobie całkiem dobrze radzą i to bez mojej pomocy. Myślałam, że się tu będę musiała namęczyć, a tu zupełnie nie. Dobra, przydałoby się zaraz spadać do domu. No dobra. Co wy będziecie robić? O, oglądacie zdjęcia? No ekstra.
Oh, <laughs> Grinoy. <laughs>
Super. Myślę, że dobrze wam idzie. I szczęśliwa jest. Proszę bardzo.
Oh.
No dobra. I co? O, proszę, daje nam prezent.
<laughs>
A chyba nie będziemy zadowoleni. A nie, podobało jej się. Rozbawiony, proszę, przyjemna rozmowa? Próbuj nawiązać trwały związek z tym kimś, kurde. Co my tu mamy? Otwórz profil. Dżemtastyczny podarek. Odczucia. No dobra. Kariera je absolwent liceum. Oni powinni być absolwentami po studiach. Podziel się genialnymi pomysłami.
Yalugoba.
Popraw mu jeszcze humor. Charakterystyka geniusza. Dobra. No możesz opowiedzieć dramatyczną historię.
Orbatani. Sminchi.
A co?
Shaspris.
Nie no, naprawdę wam ta rozmowa świetnie idzie. Co wy będziecie robić?
Oh.
Ej, no zobaczcie. Mieliście być rywalami. Psujecie mi scenariusz. Mhm. Romantyczne im wleciało. Nie, no ja po prostu nie wierzę.
Toki Boo.
Kurde. Dobra, zostajemy jeszcze chwilę i zmykamy. Status związku, no nie żartujcie.
Oban. Lubara. Delopa Ruana.
Dyskutuj o strategii gier. Wyraź potrzebę drinka. No chyba już sobie poszedł, co? Tak mi się wydaje. Tak, no dobra. To my też będziemy wracać do domu. I czemu ty myślisz o pieluchach, kobieto? Nie żartuj mi tu. Dobra. Co ty tu masz? Niezręczne spotkanie. Dobra, podejdź tutaj. Czy to nam zaliczy? Bo kazali nam podejść tu. Tak, trzeba było. Zrelaksuj się, zajmując się swoim hobby. Aha. O, teleskop. No tego teraz nie zrobimy. Czy ta pizza się jeszcze dodaje? Dobra. Weź kawałek, chodź kochana. Weź kawałek pizzy. I chyba będziesz musiała jeszcze jeden kawałek zjeść. Zaraz zobaczymy. A nie, najesz się jednym. Dobra. A, wzięłaś już następny. Ale leje. Wystarczy. Dobra, posprzątaj to, a ja to za ciebie schowam do lodówki. O matko, nawet burzę mamy. Zaraz, kobieto, ty już chcesz iść spać. Proszę mi tutaj szybciutko e, skorzystać. Wziąć prysznic. Już, wstawaj, wstawaj. Mm, umyć zęby. I dopiero możesz się położyć spać. Na którą ty idziesz do tej pracy? Programowanie w siedemdziesięciu pięciu za siedem godzin. Dobra. Dobrze, że się kąpiesz w spódnicy. Myślę, że to idealne. Myjemy zęby i kładziemy się do łóżka. No powiem wam szczerze, że nie spodziewałam się tego zupełnie, jak to wyglądało wszystko. No nic, na tym będę kończyła ten pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i że chętnie wrócicie ze mną zobaczyć, jak się potoczą losy naszych bohaterów. Bo jak na razie to mamy tu romantyczne zainteresowanie. A miało być tak kiepsko. No nie wiem, czy ja zepsułam właśnie scenariusz? Zobaczymy. Dobra, trzymajcie się cieplutko. Słyszymy się niebawem. Hej, hej!